Cześć, nazywam się Szymon. A jestem znany wśród swojej ekipy jako Jawor, alternatywnie Jajur. Mm, Osoby, które występują dzisiaj na nagraniu, to oczywiście ja, a Rejax, y, nazywany wśród nas po imieniu Tomaszem, e, który jest też najlepszy, jeśli chodzi o gry F P S-owe w- z nas wszystkich, e, oraz Oliwier, który no po prostu jest. Także kończąc ten krótki wstęp, życzę wam miłego, miłego oglądania. Standardowe czy myślę, że standardowe, bo się zesramy na tym.
Nie, no czemu?
Ranked, no ale czemu
Nie, no,
Ja mogę rankę, ja mogę rankeda, ale coś czuję, że
standardowe?
no dlatego mówię, mówię, no właśnie <laughs> o tym mówię, nie?
petarda leci w monitor. Tak, to wina na Jawora będzie.
Bez kitu zawsze jest wina Jawora.
No aha. Nie zesraj się.
<laughs> Ej, ale Tomaszu, graliśmy już na platynach i było dobrze.
No, zamykając.
Przynajmniej mi dobrze szło. Ty za... Ty za... Ale ty jesteś taką szmatą jebaną. Byłem wyżej od ciebie, jak graliśmy na platynach, ty cieciu jebany.
<laughs>
Co nie oznacza, że wygrywając praktycznie każdy mecz, jak nie wbiłeś platyny, byłem
Byłem zawsze u góry. Jak graliśmy ostatnio... Dobra, e, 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 e,
O, go,
pierwszy
e, no
go!
i ty praktycznie zamykałeś sobie z Bonda prawie w każdej rundzie i dalej miałeś więcej punktów.
dobra, e, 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 dobra, weź. Dobra, weź, weź. Weź.
Tak, nie, tak tylko chcę powiedzieć.
No, płacz dalej, płacz dalej.
Ja nie płaczę.
K- k- Cry more, cry more, cry more, rzekł.
Płacz dalej, prawda boli. Cry more, prawda boli, Tomaszu, cry more.
Nie no, rankę zweryfikuję. Zobaczymy, jak ci będzie szło na tej platynie.
Tomaszu, cry more.
Ja, ja nie patrzę, ja mam golda, ja będę siedział w goldzie i fariancik tak zwany. Bandejmosa. No spoko.
Ej, mamy większość. Jawor. Ja pierdolę.
No, mamy większość, rzeczywiście.
Oj, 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 oj.
Jawor, ty...
Jezu, ja myślałem, że już na tych wyższych rangach to nie będziemy trollować, no ale widzę, że dalej to będzie.
No.
No dobra.
Sorry, robiłem coś.
To tak, defendzie.
No i fajrancik. Idę Clash.
Dash Clash.
Idę Clash. Ta sraka logiczna tej do K E B nic mi nie zrobi, jak będę miał tarczę elektryczną.
No chyba ci M P K pod nogi rzucam, no to już wtedy będziesz srał.
S- Sraka logiczna.
No bo bomba logiczna, bomba...
Srał i zjadał ze smakiem. Zobaczymy jak bomba.
Zobaczymy, jak bamba pierdolnie.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Dobra, potrolujemy.
Mu się wzięło na trollowanie na rękę.
<laughs>
No nie, no tak tylko mówię, że mieliśmy przewagę.
Protect the bombs.
Przewaga została utracona.
No, tak. A ciupinkę tylko.
Dobra, nie zesraj się. Oliwier robi tak dużo razy.
Ale Oli Oliwier już jestem przyzwyczajony do tego. Wiesz.
No widzisz.
Tak, jakby tak.
Op four has located a bomb.
Zniszczysz to?
Be ready for assault.
Clash, no, no, Clash, Clash, no, Clash, no.
Nie klasz, nie klasz.
Masz, masz.
Nie klasz, nie klasz, bo się zesrasz.
Tego nie słyszałem.
Ready.
To masz coś specjalne trochę, taka ciupinkę, wiesz?
Dobra.
P G T T.
Minimalnie. Gdzie oni niszczą ten drut?
Proszę nie... No to zakładam, że przy tym wejściu.
A tutaj na czwórce coś ktoś...
Bomba!
O kurwa, ale...
Nie! Dobrze, no i chuj. Boże, co ta Mira tam robi?
Czwórka, Essence.
Siedzi.
No ta Mira, ona sobie, ona sobie stwierdziła, że no, no generalnie to mam jej w chuju, nie?
Czwórka, Essence. Inksens, halo, pomocy.
Clash, be careful from behind.
Op four has placed the defuser near a bomb. Destroy it.
Tak mi jak
Defuser located.
Na mnie Sing!
Disable it.
Znaczy Jana.
Sig?
Pikuje okno.
Co? Że kto?
Że, że Sigma.
Jana.
Że śpiewaj?
Że Sing, tak.
Co?
Singapur, kurwa.
Ja jestem w piździe.
No fucking way.
Oh my god! Jest na tym
Musisz przejść.
Generalnie...
cały czas.
Friendly, last operator standing.
Męczennik.
O!
O, <laughs> trochę, kurwa, jumpscare.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
I Clash Big L.
Nasz Miguel. No kurde, no ja nie wiem.
Protect the bomb.
<laughs> Na zdrowie, chuju.
No to...
Dziękuję. Co, jak tyś mnie nazwał, kurwa?
Miły człowieku nazwałem cię, tylko ci się coś przesłyszało.
Jesteś taką szmatą, Jawor.
Szał.
Aha, no i co mnie wyzywasz teraz?
Ej, bo nasz kite zleciał haczem.
Weź spinguj y, to wejście, gdzie oni zaplantowali.
We're protected.
O.
Czekaj no.
Dobra, widzę.
O, tu.
Kiba barrier up.
Cztery.
Musicie mi mówić, kiedy oni będą plantować tam.
Coś wybuchło.
Ja mam tu czwórkę jak coś.
That'll hold. Kiba set.
Mają Blitza. Jawor, bo wbijają się. Halo.
To jest, to nie, to nie jest Blitz.
Montaż, nie Blitz.
Gdzie jest,
Leży.
No
Op four,
gdzie, jak on
dobra, po
last operator standing.
dostał bombę?
pomyliło mi się.
Aha, dobra, od dołu.
Blitz! Chłop ci powie. Jakby montaż miał tego. Skąd?
Z tej samej tej.
No tam, te, te, tamte drzwi.
A, z tego, z tego samego miejsca.
Jeden jest, ja pierdolę, tarcza jakaś po prostu.
Swapping mag.
To jest ważne.
Nie wiem, gdzie ona jest.
Diana one hit.
Dostała, ona maloła, na hita jest.
One friendly operator remaining.
Nie wiem, czy nie lepiej cię będzie pistoletem.
Co z pistoletem?
No w sumie nie, bo ty masz rewolwer, to...
She's one hit. Take your shotgun, man.
Well, jest to shotgun, ale actually... To generalnie strzela jednym strzałem.
Well, jestem pingowany.
No i
Mission failed.
Well, nie dostałam.
All friendlies were eliminated.
A do głowy dostałem od niej od razu. Pierwsza kula head. Ja.
Boże.
No co, jakiś szybki ludzik do zera i...
Mm, tak.
Wariancik. Proszę.
Chuju!
Be advised, Op four has found a bomb.
Warden, no, no, no.
No, no, no.
Go, go, go.
Down to ten seconds.
Go, go, go. To było trochę też G P.
Jur.
Padają.
Montaj. Nie, nieważne.
Gdzie jest pak na zewnątrz, czy co?
Paka jest u nas, y, na A.
Ale żem piknął idealnie. I jeden leży. Oni tam po lewej leży. Lewy, po lewej leżą. Boże, po prawej, kurwa, mam autyzm. A ja jeszcze będę tam patrzył. Tak.
Op four, last stop standing.
Dobra, i schodzi, schodzi po tym samym.
Op four eliminated.
Czy...
Bo oni na dwóch chcieli
Mission successful.
Zauważyłem.
wziąć.
I teraz się skapnąłem, że y, ta mina wybuchła przy mnie.
Dobra. Czas na mojego maina.
What the hell?
Fajnie jakbym miał jakiegoś skina do niego. Oprócz tego gównianego.
Kup sobie, jest rycerz. Kup sobie rycerza, rycerz jest super.
Jest rycerz za chyba czterdzieści tysięcy.
Tych zwykłych, tych zwykłych.
Złotych.
Tak, złotych. No.
czterdzieści tysięcy złotych. O tak.
Więc możesz...
Jest chyba najdroższy skin w tej grze jest albo za trzysta dolarów, albo za trzy tysiące, nie kojarzę.
O, o kurde.
We need to
Trochę różnica,
Więc...
locate a bomb.
wiesz? <coughs> Wow.
Może nie, o. Ale jest jakiś jeszcze droższy, ale nie pamiętam, to chyba w tysiącach było na pewno.
No jest srasz. Oj! Ej, to chcemy zrobić dla zręcznego? Może w sumie jak są na dole?
Wiesz co, weź, czekaj, daj chwilę, ja claymory dam pod okno.
Czekam.
A widzę, że chłop robi to samo. No, muszę rzucić. Moją broń, moje, mojego skilla mi zamroził, ale to nie działa chyba, tak? A, mam wylew, nie umiem chodzić. To jest kur...
Nie wiem.
Mm, właśnie nie, idę nie szukać.
Op four, last operator standing.
O, tu jest, jest na tym... Tam jest.
Na tym.
Tam gdzie jest trójka, za tymi drzwiami.
Jaka tu... Dobra.
No tam była, kurwa!
Op four neutralized. Mission successful.
Good job, guys.
Ej,
Przemieściła się.
Stary, ja myślałem, że ona na schodach jest.
patrz to, patrz to, patrz to.
Jezu!
Strzela... Ej, strzelając do ciebie, ja dostałem banię wbiegając. Ona strzelała do ciebie i ja dostałem banię.
<laughs> No widzisz.
Mhm. No, skrysił.
Taki, przy... Taki przypadek.
Sril Skishiu, zabij się, Tomaszu.
A gdzie ty, gdzie ty zaznaczyłeś tą trójkę? Nie przy, na blisko przy tych schodach, tylko ten dalszy, ten taki niebieski pokój.
Tak, to, tak, ja i tak chciałem ci zaznaczyć.
Dobra, no to mi się z...
Znaczy w sensie...
No to mi się zlało to, ja nie wiedziałem, że ona tam jest.
Dobra. Się wbija.
Tak, a ja tam najpierw pojadę tym gównem, dobra?
Nie.
Jest tu chłop. Poszedł sobie. Już tutaj jest piątka. No, tu jest ten. No.
Chłop jest na dole jak coś. Gdzieś tu. Dobra, stary, wbijam.
No.
Wbijam i plantuję.
To jest chłop.
No, ja generalnie zaplantuję, nie?
Defuser is online.
Dobra.
Na okno.
Wariacik. <laughs>
Tylko że on ma... Patrz, jest. Oj.
Ej, no jak oni mi to zniszczyli?
Na po lewej jest. Oliwierze, po lewej, po lewej, po lewej. Nie.
Ale ja nie mam wizji, bo ona kuca jak plantuje. Boże, defuję.
O!
Biegnij, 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 zdążysz.
Defuję do lewej, full do lewej. Nie.
Friendly, last operator standing.
Masz głowę? Nie. No to...
Jaj, jaj.
Ja pier... Ja tak
Defuser was disabled.
Jezu.
Mission failed.
strołowałem.
Tak, ale ja nie cierpię tego, że tą bombę da się z pięciu metrów zdefować. To jest zrąbane w tej grze. Albo mamy przypał.
Uważaj, uważaj, u góry jest hacz rozwalony.
Kurde.
O?
Siedzi na tym haczu. No, na haczu siedzi, mówi.
Tak, ale... Coś tam.
No nie. Slash flash.
Ale temu chłopowi... Tak chłopa mi rozpieprzył, jakbym go zobaczył. No śmiesz go z tą pompą na schodach, uważaj.
Na tych schodach?
Tak.
The defuser is no longer in your possession.
No, aha! No spoko. Zapomniałem, że Impact Grenade, nie wiem, mam zobaczyć.
Ja pierniczę.
A i on mnie jeszcze z tego ma. No spoko. Są, tylko to musisz chyba nagrywać, z tego co pamiętam. No i chłop jest generalnie od Clash umrze.
Jezu, a ty, a smutne jest to, że ta klacz jest wyka- wykastrowana.
You have your nades.
All friendlies have been
Smutne, ale...
Sherlock Holmes, man.
eliminated.
Co on powiedział?
Jezu, ten chłop jeszcze się musi przycelować.
Czy trudno, żeby nie celował, nie? Jak chce strzelić.
Co?
Trudno, żeby nie celował, jak chce strzelić.
No ale chłop celuje, jakbym paralitykiem był. O my god.